Witam piękne panie. Widzowie, ten kask leży tak na mnie. To jest rozmiar X L. Bardzo ładny. Gogle też fajne. No, teraz będą filmy z kaskiem. Teraz sobie tu w lewo pojedziemy. Opa, tak jak zawsze. Nic nie jedzie, można jechać. Ogień! Kurde, ogień! Jazda, jazda panowie! Panowie, cztery dychy to nie źle. Tak se można jechać, żeby baterii starczyło. Patrzcie co jedzie. Jo. Nie, ogólnie polecam te kaski. Zaraz wam pokażę ogólnie cały. Ale nie no, solidna robota jest ogólnie. Jak mnie oceniacie moje misiaki? Patrzcie jak ja wyglądam. Nie, Raven, robicie robotę. Jakbym dostał swój kod, to by było zarąbiście. Ale niestety chyba nie dostanę. Tak to wygląda, jest, nie ma fuszerki. Witam piękne panie. Ogólnie jak jeździ się całe na czarno, to ten kask pasuje ci do wszystkiego. No, hulajnogę mam brzydką tylko jedynie teraz. Zakręcik, ale zimno jest fest dzisiaj. Nie jest jakoś cieplutko. Ale nareszcie czuję ten vibe wakacji. Jeżdżę sobie na hulajce, nagrywam. Mam super kask. Nie, kurwa. Napiszcie w komentarzu widzowie, jak wam się podoba dzisiejszy film. Nie, jest, jest sukces, szczerze. Jak to wygląda, już mogę nagrywać sobie z twarzą. Ogólnie, no jedziemy sobie. Widzowie, trzy, trzy kreski zużyte, dwie zostały, a ja dopiero piętnaście kilometrów zrobiłem na tej jednej baterii. Od naładowania, nie? piętnaście kilometrów na trzech kreskach. Coś jest nie tak z tą baterią, albo dlatego, że ja tak zasuwam, nie? To może nie mam pomysłu, gdzie jechać teraz. Bo dojechaliśmy całą Pszczynę, połowę Pszczyny, nie? Mm, o kurde, hamulców. Zero hamulców. To są te wasze skróty. Dodge Challenger, piękny. Kurde, ładnie. dwadzieścia kilometrów wybiło. Mamy dwadzieścia kilometrów i dwie kreski na razie. Tak to wygląda. Lewo. Nie no, ogólnie. Się mega. Ale musicie przyznać, że ta akcja z dziewczynami to niczego sobie. Ja ogólnie z takiej perspektywy mógłbym nagrywać. Jak oceniacie takie filmy, widzowie? Zapraszam widzów z shortów na dłuższe filmy na YouTubie, bo to będzie pierwszy dłuższy film na YouTubie. Widzowie, zaraz trzydzieści kilometrów i mamy dwie kreski. Widzowie, napiszcie w komentarzach, jaki to ściągnik. Ładny. John Deere, John Deere to jest, ja wiem, ja wiem. Jaka audica piękna. Widzowie, trzydzieści jeden kilometrów, jedna kreska, ale to tak prędzej na fulla manetki. Tak około trzydzieści pięć zrobisz, nie? Na full manetcie.
Przepięknie, przepięknie.
Fajna, nie?
No. Ile maksymalnie jechałeś? Mierzyłeś?
sto dziesięć to wyciąga.
Co?
sto dziesięć to wyciąga.
O kurde. Dobra. Lecimy już. Nie no, krosik piękny. Jak gościu będzie widzieć ten film, to kurde. Szczerze? Chyba każda hulajnoga na jednej kresce rozpędza się jak szesnaście lat się rozpędza. Każda hulajnoga. Widzowie, zostawcie subika, łapkę w górę, no i czekajcie na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że wam dzisiaj się podobał odcinek. Fajne takie vlogi. Ej, nie no. Fajny taki profil też. Można sobie pojeździć i pogadać z ludźmi. Mam nadzieję, że wam się spodoba taki film i że będziecie chcieli więcej takich filmów. No i widzowie, to tyle w dzisiejszym filmie. Będę kończyć. Do następnego. Cześć.